Oczyszczalnia ścieków Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Zduńskiej Woli funkcjonuje w nowych warunkach. Dzięki inwestycji pod nazwą Beztlenowa stabilizacja osadów z wykorzystaniem biogazu na terenie oczyszczalni ścieków dla miasta Zduńska Wola. Ten zakład jest przede wszystkim mniej uciążliwy dla środowiska, co oznacza także ograniczenie do minimum nieprzyjemnych zapachów. A dzięki temu, że wytwarza 80 metrów sześciennych biogazu na godzinę, wytwarza też energię elektryczną i ciepło, co pozwoli zaoszczędzić zużycie tych nośników energii nawet o 40%. Z radością mówił o tym prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Zduńskiej Woli Andrzej Aleksandrowicz podczas otwarcia nowej części oczyszczalni.
Inwestycja, tak jak mówiłem, została rozpoczęta w 2010 roku, kiedy prezesem firmy była pani Bożena Budziarek i podjęto decyzję, że należy uporządkować i ustabilizować sprawę osadów i cała procedura przetargowa i rozpoczęcie inwestycji wtedy zostało dokonane. Początkowo postanowiono, że będzie to inwestycja, która będzie współfinansowana z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Całość inwestycji to jest 14 milionów 700. Pożyczka na dogodnych warunkach 50% wartości inwestycji. Co nam to daje? Po pierwsze, drodzy Państwo, zmieni się i zmieniła się już w tej chwili sytuacja na oczyszczalni, dlatego że osad, który przynosił nam poważne kłopoty, szczególnie jeśli chodzi o zagospodarowanie rolnicze, będzie go dużo mniej. Kogenerat, który zamontowaliśmy i on funkcjonuje, spowoduje, że częściowo jesteśmy w stanie zabezpieczyć oczyszczalnię w energię elektryczną, jak również ciepło, które jest wytwarzane jako taki odpad z pracy generatora, będzie powodował, że i powoduje, że zasilamy te dwa zbiorniki, gdzie gaz jest właśnie wytwarzany, jak i również na potrzeby własne firmy.
To jest potężny wysiłek związany z pozyskiwaniem środków zewnętrznych. Chciałem bardzo serdecznie pogratulować panu prezesowi, pani prezes byłej, również załodze, bo to też wasza bardzo, myślę, analityczna praca przy nadzorze. Pragnę podziękować również wykonawcy z Krakowa. Bardzo serdecznie gratuluję tej inwestycji i dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że mamy tak uporządkowane działanie związane z ochroną środowiska w mieście Zduńska Wola.
Jeszcze tylko przecięcie wstęgi i goście uroczystości mogli oglądać oczyszczalnię zmodernizowaną kosztem 14 700 000 złotych. Zadanie to wykonała firma Instal Kraków S.A. O zaletach i korzyściach wynikających z modernizacji mówiła gościom Halina Głuszczak, kierująca miejską oczyszczalnią ścieków w Zduńskiej Woli.
Przede wszystkim uzyskujemy odpowiedni stopień fermentowania osadu, co poprawia jakość tych osadów i osad jest lepszy do rolniczego wykorzystania. Następnie możemy stosować ten biogaz do produkcji energii elektrycznej i do produkcji ciepła, co zmniejszy koszty eksploatacyjne oczyszczalni. No i oczywiście też bardzo ważna następna korzyść, zmniejszenie uciążliwości odorowej oczyszczalni.
Bardzo cieszy ta inwestycja. Przypomnę, że miasto Zduńska Wola to miasto o przemysłowym charakterze. Wielu użytkowników przemysłowych również będzie zadowolonych, że z czasem na pewno odprowadzenie ścieków będzie tańsze. Mamy taką nadzieję, bo zakład produkuje energię, będzie tutaj na pewno oszczędność. A poza tym cieszy, że pozyskano potężne dofinansowanie.
Realizacja projektu jest pozytywnie oceniana przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, który współfinansuje inwestycje w 40%.
Projekt Zduńskiej Woli jako taki jest jednym z czterech największych projektów wdrażanych przez Wojewódzki Fundusz w Łodzi. Jak na razie praca z beneficjentem jest bardzo dobra.
Jeżeli chodzi o harmonogram pracy, on jest realizowany zgodnie z planem. No i mamy nadzieję, że ten projekt będzie zrealizowany w pełni. Jeśli chodzi o dyrektywę ściekową, to z pewnością tutaj Zduńska Wola będzie w czołówce projektów tutaj realizowanych przez województwo łódzkie i dzięki temu przyczyni się do wdrożenia tej dyrektywy ściekowej.
Trzeba bowiem pamiętać, że zakończył się dopiero pierwszy etap realizacji tego projektu, który w sumie kosztować będzie ponad 52 miliony złotych.
Rozpoczęliśmy już drugi etap tej inwestycji w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, rozbudowa części ściekowej.
Spowoduje to zwiększenie o 18% możliwości oczyszczania ścieków oraz znaczącą poprawę samej jakości ich oczyszczania.
W ramach tej inwestycji budowany jest w tej chwili nowy jeden reaktor biologiczny, a pozostałe reaktory tak naprawdę będą odbudowane od podstaw, przystosowane do nowocześniejszej technologii, które da nam lepszą jakość czyszczonych ścieków.
Ważnym elementem tego projektu jest budowa i rozbudowa kanalizacji sanitarnej w Zduńskiej Woli.
Przypomnę, że również MPWiK pozyskało dotację na realizację na terenie miasta kanalizacji sanitarnej. Kwota dofinansowania inwestycji to blisko 25 milionów złotych. A więc teraz Zduńska Wola, również w tej bardzo ważnej przestrzeni, jaką jest gospodarowanie ściekami i ochrona środowiska.
Kanalizacja sanitarna, w tej chwili wykonujemy ulicę Sieradzką, zakończyliśmy ulicę Świerkową. Sieradzką, najstarszą ulicę w mieście, gdzie nie było kanalizacji sanitarnej. Będziemy jeszcze wykonywać ulicę Laskową i Orzechową. W przyszłym roku robimy dalszy etap ulicy Świerkowej do Borowej i też boczne ulice.
Prace przebiegają sprawnie, co pozwala wierzyć, że ten etap budowy kanalizacji oraz druga część modernizacji oczyszczalni ścieków zakończą się jak planowano, czyli w marcu 2015 roku.